Mili Państwo, dzień dobry się z Państwem w Europejskim Dniu Sąsiada. Wiadomo, chodzi o to, żeby się bliżej poznać i ewentualnie pogadać o pogodzie z tymi, z którymi dzielimy bodaj wspólną ulicę albo klatkę schodową. No i wiadomo, że dobrze mieć sąsiada. On wiosną się uśmiechnie, jesienią zagada. Prasa śniadaniowa. Dziennik Poznański, maj roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Czytamy. Miejscowość Tłoki w powiecie wolsztyńskim stała się areną krwawej tragedii na tle nieporozumień rodzinnych. W rodzinie Matysiaków panowały już od dawna niesnaski pomiędzy Kaczmarkiem Karolem a zięciem jego Matysiakiem Stanisławem na tle wymiaru, jaki Kaczmarek miał otrzymywać od Matysiaka. Ostatnio spory te przybrały tak ostrą formę, że pomiędzy teściem a zięciem doszło do bójki, w czasie której Kaczmarek, sześćdziesięcioletni starzec, dobywszy błyskawicznie Browninga, oddał cztery celne strzały w kierunku zięcia, trafiając go w policzek, szyję i w piersi. Ciężko rannego Matysiaka odwieziono do szpitala w Wolsztynie. Porywczego starca aresztowano i osadzono w więzieniu. Ciekawe, czy wyszedł przed śmiercią. Historia przywołuje dzisiaj datę szczytową, bowiem to właśnie dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku dwaj Himalaiści, Edmund Hillary i Tenzing Norgay, zdobywają o godzinie jedenastej trzydzieści szczyt Mount Everest, który jest najwyższym punktem na Ziemi. Wiadomość obiegła świat dopiero drugiego czerwca, ale za to w dniu koronacji królowej Elżbiety drugiej, a Brytyjczycy uznali to za dobrą wróżbę dla przyszłości ich kraju. Tu dodajmy, że szczyt Everestu znajduje się mniej więcej w dwóch trzecich atmosfery ziemskiej, czyli tak na oko na wysokości przelotowej samolotów odrzutowych. Poziom tlenu jest bardzo niski, temperatury takoż, a pogoda nieprzewidywalna i niebezpieczna. Pierwszej próby zdobycia Everestu dokonano już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. Była ona niestety nieudana, a kiedy dziennikarz zapytał jednego z Himalaistów, dlaczego wspinają się na tak absurdalnie wysoką górę, ten odpowiedział: ponieważ tam jest. I to powiedzonko do dzisiaj funkcjonuje w gronie wszystkich, którzy muszą tłumaczyć, dlaczego wychodzą w góry wysokie. Od tamtego czasu wielokrotnie porywano się na ten najwyższy szczyt świata, niekiedy ze skutkiem katastrofalnym. Na przykład dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku aż dziewiętnastu wspinaczy zginęło w lawinie po trzęsieniu ziemi, które nawiedziło tamtejsze okolice. A dlaczego śladem historycznych zdobywców na szczyt Mount Everestu podążają następni? Bo jest. Wiesław Kot.